Kop, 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 kop. <laughs> Cześć i siema, Tomek z tej strony. Dzisiaj jestem razem z moim kumplem Sebą.
Cześć, cześć.
Sebciu jest, elegancko. Jesteśmy w takim miejscu, w którym już tutaj kiedyś byliśmy, niedawno dosyć, kilka odcinków temu. Znaleźliśmy tutaj wtedy 22 srebra i 3 sztuki złota. Dokładnie to Seba znalazł. Przyjechaliśmy tutaj po raz kolejny powtórzyć to miejsce, tym razem z mniejszymi cewkami sześciocalowymi, bo uważamy, że na pewno tutaj jeszcze zostało. Dobra, nie przedłużam. Lecimy do wody, a wy chodźcie razem ze mną. Seba wygrywa konkurs na pierwszą biżuterię dnia. Pokaż, co tam masz, panie.
Szajs, panie, szajs.
Aluminiowy pierścionek. Mocno wysoko bił, dlatego go trafiłeś, co?
No, ale pod spodem mam jeszcze ładny sygnał 20.
To też aluminium. <laughs> Sebciu coś ma. Co tam masz, panie?
W końcu się leciutko coś ruszyło.
Sreberko. Pierścionek z kamyczkami. Czemu mówisz, że małe? No pierścionek.
No nie jest jakieś duże, nie?
No, a jaki był sygnał?
Pokaż ci powiem, bo tam mi bije 11.
Czemu?
No nie wiem.
Ty, to może to nie jest srebro. To bardzo dziwne. Ty, panie, to może nie jest srebro.
Ale zobacz u siebie.
Ta. 11, no. Może to jest miedziak, albo to jest jakiś 333? Weź to sprawdź.
Później będziemy czyścić.
No, przetrzyj to piachem czy coś.
No. Dziwnie, nie?
Dziwne, ale jest. Słuchajcie, zobaczcie, co znalazł Equinox. Złota zatyczka od kolczyka. Widzisz, Seba?
<laughs> A widziałeś ją?
Tak, sygnał 1.
Tak?
Ta, ale ja muszę iść i chyba na brzeg z tym. I słuchaj, ściągnąć rękawiczki, bo nie wyjmę.
Kurde, podszedłem do ciebie, mam ładny sygnał 25.
Zastaw sobie ten sito i tyle. Normalnie sygnał 1. Słyszalny, bez... taki stały, prawdziwy, mocny. Bez żadnej ściemy, nie? Ona mi chyba nie przeleci mi przez dziurki. A może, nie wiem. Na pewno muszę iść ściągnąć rękawiczki, bo nie wyciągnę w rękawiczce na pewno. Ale pierwszy raz mi się udało znaleźć złotą zatyczkę. Zawsze znajdywałem srebrne, ale tym razem jest złota. Zobaczcie na to, no.
Ale jest tward, kurczę. Nic, nic. Seba, nie denerwuj się, ściągam rękawice. O, to nie jest za szybka akcja, to nie będzie. Łatwe zadanie to nie jest. O. I wyciągamy. No normalnie złota zatyczka. Tak. Są tu jakieś napisy nawet. Położę ją. Sprawdźmy. Tutaj nic nie ma. Pyk. Sygnał 1 z 2 cm na snajperce. Widzicie? Czyli nie jest to takie łatwe. 2-3 cm, coś około. Ale jest. Wracam do wody. Co masz, Sepciu?
Jakiś pierścionek wleciał.
Ty, no srebro.
No dziwnie bił.
Albo i nie. Czacha taka, wiesz?
No.
Może być badziewny. Zaraz szybko oblukamy za puncami. Nie ma punc. To jest taki... Kiedyś był, wiesz, jakiś pomalowany, nie? Malią.
Zobacz, na 11 u ciebie?
Ale duży jest.
No.
11-12 skacze, tak. Pyk!
Ciszej.
Co ładniejsze?
Zobacz, jak się ładnie świeci.
Ale ładne, ty.
No.
Kamyczek taki ma fioletowy, różowy. Gruby pierścionek z panierką. Panie, ładny. Jaki sygnał?
17 chyba.
I tylko czysty on?
Tak.
Głęboko?
Weź machnij, zobacz, potwierdź mnie. Myślałem, że to będzie jakaś dwójka z PRL-u coś.
15, panie.
Nawet. Może był inaczej ułożony, no.
O. Kurde, ładny. Pyk.
Fajnie się mieni, nie?
Tak. Co masz, Sepciu? Krzyżyk.
Jak to Piotr mówi, król krzyży.
Srebrny krzyżyk. A ja jeszcze do tej pory srebra nie mam. No ty farciarzu. Ty to jesteś kozak. Co tam masz?
<laughs> Widzę panierkę jak w KFC, panie.
Medalik. No, medalik.
Nie.
Bozia będzie. Ile biła?
12 bodajże.
Masz ode mnie lajka. I wy też zostawcie lajka. Mam wreszcie jakieś sreberko. Jest to Bozia, medalik.
Albo i nie bozia, jakiś kurczę, coś innego tutaj jest. Pyk, ale takie spanierowane, zniszczone. Ale jest, pierwsze moje. Chowam i lecę szybko dalej gonić Sebola, bo Sebol już ma tego tyle towaru, że aż wstyd. Kurczę, Sebol, słyszałeś to?
<laughs> Nie, słyszałem trójkę, wiesz, jakąś taką złamaną.
Czy przypadkiem? Złoty łańcuszek, nie, bransoletka. Panie, masz pierwszą naszą złotą bransoletkę. Pokaż, pokaż, pokaż. Ledwo jeden.
Ledwo jeden?
Ledwo jeden, no.
Że inaczej była ułożona. A poczekaj, jak ją tak zroluję teraz.
Kurczę. Źle mi się. Tak samo, ledwo jeden, takie bu, bu.
Może jeszcze zawieszka, bo tam mi coś bije.
Folika. To może zawieszkę słyszysz albo coś. Kurde, panie. Ale masz dzisiaj farta.
2, 3.
To coś tam jeszcze jest, dawaj. Kop, kop, kop. <laughs> Pada mi kolejna tutaj znajdka. Taki oto miedziany krzyżyk. Niby nic ciekawego, nic fajnego, ale jakaś tam biżuteria zawsze jest. O, pierścień Atlantów. Też tutaj znalazłem, jaki wielki.
No, pamiętam.
Ale to nie jest chyba Atlantów, tylko coś innego. Przerywano bił, co? Pokaż.
Tak, tak.
Przerywał, nie? Tam chłopak sobie zasuwa na wake'u. Nie jest mu jeszcze zimno. Pokaż sygnał.
Chowałem.
Bo to jest ciekawe, taka znajda. Powinieneś mieć na wierzchu gdzieś. Niby wysoko, ale słychać, że to nie jest pełny sygnał. Tak trochę tak przerywa, nie? Zobaczcie, co trafiłem z bardzo głębokiej wody. Seba, patrz! Srebrny łańcuch z krzyżem.
No, łańcuch.
Srebrny łańcuch z krzyżem. Świeżynka z tego sezonu. Bardzo głęboko tutaj. Taka ładna rzecz. Ale fajnie. Muszę przejść całe kąpielisko teraz. Wzdłuż po szyję. Może się coś takiego jeszcze trafi. Słuchajcie, jesteśmy na krótkiej przerwie z Sebą przy samochodzie i wrzuciłem na wagę tą złotą zatyczkę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Spójrzcie. Pyk. Waga 0010.
Taką małą rzecz znalazłem Equinoxem w wodzie. Naprawdę nie w airtestach, nie na ziemi. Naprawdę w wodzie. Mega. Zobaczcie, jaką rzadką monetę udało mi się znaleźć. 5 zł rybak. Zobaczymy, jaki rocznik. Niektóre są dosyć dużo warte. 59. To chyba jest właśnie ten rocznik. Tak mi się wydaje. 59 albo 57. Nie pamiętam. Jeżeli wy wiecie, to napiszcie w komentarzu. Ja ją chowam na pewno. Tak, fajna znajdka. Zaczynam pomału gonić Sebę ze srebrem. Wpadła mi srebrna obrączka. Sygnał 27. Taka średnia, bym powiedział, jeżeli chodzi o wielkość. Lecimy, lecimy, lecimy. Seba! Zobaczcie, co mam. Nie wiem, czy to nie jest druga część łańcuszka, który ma Seba. Sebol, znalazłem to, co ty masz.
Tak?
No chyba tak.
Drugą część? <laughs>
Nie wiem, czy drugą część. No, musisz sam spojrzeć.
Pokaż.
Czy to jest ten sam wzór, czy coś innego.
No, to jest to samo chyba. Druga część, nie?
Tak?
Dawaj, wyciągaj, zobaczymy, która dłuższa. Tak, podzieliliśmy się. <laughs> No chyba podobnie całkiem, no.
Ja mam zapięcie, widzisz?
No.
Czyli to jest jakby... O, tutaj jest zapięcie. Z próbą. To ty masz drugą część.
Przypadkowo też, czy co?
Przypadkowo, no. Panie. <laughs> Czyli mamy razem cały łańcuszek, nie?
Puhu! Co?
Czyli razem mamy cały...
Mamy cały łańcuszek, no.
Tak.
Ale ja bliżej gdzieś, nie?
Złożymy go.
Czyli gdzieś ona spadła, wiesz.
Tutaj gdzieś, nie?
Ale ja gdzieś tam tak chyba dużo płycej, nie?
Płycej byłeś tu gdzieś, ale w tą ta sama wysokość, tak jakby, nie?
No. No być może, no.
Super, super, zobaczcie. <laughs> Kolejne dzisiaj już. Któreś z kolei sreberko, zobaczcie, obrączka. Obrączka? Tak, obrączka. No, uciekaj liściu. Tak, obrączka jak nic. Jest sreberko. Tam chłopak ciągle skacze na tej skoczni i się wywraca. Fajna zabawa, kiedyś będę musiał spróbować. Lubię wszystko, co jest związane z wodą, każdy wodny sport, więc z miłą chęcią tego wake'a bym spróbował. Dobra. Chowamy i szukamy dalej.
W końcu i ja mam.
Srebrna obrączka. Maleńka.
No.
A jaki był sygnał?
23, 25.
O, o, grozą zawiało.
O, byś musiał wyławiać, panie.
No. Nie krzyżuj kija. Jesteśmy już razem z Sebą na podsumowaniu. Zobaczcie, ile tego jest. Cała <laughs> maska, kurczę, znajdek, fantów. Mega, mega. Zaczniemy od razu od najlepszych znalezisk. Twoje czy Seba, czy moje?
Oj, dawaj.
Moje? Dobra. Możecie nam nie uwierzyć, ale razem z Sebą znaleźliśmy złoty łańcuszek na pół. Najpierw znalazł go swoją część Seba i od razu mówimy tutaj, że nie był to super wypasiony Equinox, który go zobaczył, tylko był to czysty przypadek. Co tam, Seba, kopałeś wtedy?
Jakieś baterie w ogóle chyba, czy tam coś. No sygnał 3 był, ale to nie było to, nie? Bo potem sprawdzaliśmy, to biło tam ledwo 1.
Tak, to nie było to, a jakieś godzinę później, 2 godziny później, 2 metry od tamtego miejsca kopałem jedną z tych srebrnych obrączek tutaj i trafiłem ten złoty łańcuszek, raczej część jego. I też go nie słyszałem, też kopałem zupełnie inny sygnał. Co prawda Equinox go widzi, te połówki, jako ID1, tam z paru dosłownie centymetrów, 2, 3, 5, to w zależności już tam od czułości, ale my ich nie znaleźliśmy w ten sposób.
Tak jest.
No, tak było. <laughs> Słuchajcie, ale za to Equinox znalazł tą oto złotą zatyczkę. Znalazłem ją ID1 w wodzie, normalnie, kurczę, sam byłem zdziwiony. Na 100% słyszałem ją i kopałem. To jest moja pierwsza złota zatyczka, jaką znalazłem. I to jest dowód na to, że Equinox nawet takie maleńkie złoto potrafi znaleźć, ale w warunkach naturalnych, nie jakichś tam R-testach czy innych warunkach takich sztucznych, tylko naprawdę go znalazłem w wodzie. Waży 0,10 grama, czyli naprawdę mało. Zobaczcie, ile tego jest. Dobra, jedziemy od mojej strony, tak jak Seba chciał. W kasie mam około 20 zł. Tutaj są już te znaleziska takie badziewne. Miedziany pierścionek, jakiś aluminiowy łańcuszek, zmielony taki troszeczkę. Na rzemyku Jezus, aluminiowe serduszko, 2 razy aluminiowa bozia, Jakaś taka zapinka miedziana, miedziany tutaj delfinek. O, krzyżyk również miedziany. Tutaj nie ma, o, teraz go widać, tak. I to jest to, co znalazłem ze srebrnych rzeczy. Raz, dwa, trzy, cztery zawieszki, pięć zawieszek, przepraszam, pięć zawieszek srebrnych, trzy srebrne obrączki. Tutaj jest kolejna zawieszka z kawałkiem srebrnego łańcuszka. To było znalezione jako jedna rzecz. Krzyżyk później spadł. Drobniaki żółte i cała masa, kurczę, PRL-u. Bardzo dużo go wykopałem. 4 ołowiane ciężarki, a tutaj blacha dla Sepcia, bo on...
O, podziękował. Pewnie, przyda się. <laughs>
<laughs> Dobra, pokazuj, co masz.
Tu masz i objaśniaj.
Ja mam mówić?
No dawaj.
No dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mówię dobrze?
Tak jest.
Sreberek. Patrzcie, jakie bydle. Kurde. To jest coś. Pierścioneczek. Seba już zniszczył. Psu jeden połamał. Obrączki. Różaniec. To jest srebro?
Jeszcze tego akurat właśnie nie wiem, czy to jest srebro.
Bozia w panierce. I tutaj masz, widzę, trochę śmieciowej biżuterii. Tam jeszcze, o, kawałek sygnetu, to też srebro i krzyżyk też srebro.
To.
To są raczej miedziane rzeczy, te dwa. To też jest miedź, to też żółwik jest miedziany. Czacha atakuje. Aluminium. I co? Ile masz w kasie?
Maksymalnie z 19 zł chyba.
Czyli masz tyle samo co ja, około 2 dych, nie?
Podobnie, no.
Ale zobacz, że masz dużo mniej tego PRL-u. To jest kubka Sepcia, a to jest Tomusia. No, kurczę.
Ja wyłączyłem w funkcjach, wiesz, Equinoxa PRL.
2 razy tyle. A tak, wyłączyłeś.
No.
No i wiadomo, tak samo znajdka najlepsza. Ten połowa złotego łańcuszka. Kurczę, ale tego nakopaliśmy, nie?
No, jak zwykle tutaj, nie?
No, tutaj takie zawsze jest. Śmieci, cała torebka. Ja swoje już wyrzuciłem. Mega, mega wypad, mega wynik. Jesteśmy dzisiaj uchachani, zadowoleni. Dobra, z mojej strony to by było na tyle. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!